Ludzie się wstydzą. Ludzie się wstydzą siebie, swojego wizerunku, a ja nigdy nie miałam z tym problemu i naprawdę wyszło to absolutnie niechcący.
Mam, mam klikać.
Zaczęło się to bana na niektóre restauracje w okolicy i do nich nie jeżdżę, bo tak troszkę zostałam potraktowana w ogóle trochę z góry, bo...
O księżniczka.
O królowa, o pani, zajmij się gotowaniem, a nie mm, promowaniem siebie.
Witam serdecznie, dzień dobry, program Brodacz Pyta. Widzimy się oczywiście w naszym studiu w Kartuzach, a dziś moim gościem jest Karolina Czajkowska, Karisia z Małej Cegielni. Witam Cię serdecznie, Karisiu.
Witam Ciebie, Andrzeju, witam, witam.
E, Karisia, spotkaliśmy się, żeby pogadać o Twoim fenomenie, jeżeli chodzi o media społecznościowe. Ty jesteś, że tak powiem, chyba główną wizytówką Małej Cegielni, jeżeli chodzi o to, co nagrywasz, jak się prezentujesz i tak dalej, i tak dalej. No i właśnie, jak zaczęła się Twoja przy-, przygoda z social mediami? Jaki był w ogóle początek tego wszystkiego, że dzisiaj jesteś tak znaną osobą, która jednak jest rozpoznawalna, jakby nie patrzeć.
Jakby nie patrzeć, rozpoznawalna, ale to w jakimś takim małym gronie. Wiesz co, no zaczęło się hmm, absolutnie przypadkiem. Nie wiem, nie wiem jak to, jak to wyglądało. Zaczęło się tak, że mm, zobaczyliśmy, że dodając posty na Facebooka samego jedzenia, one nie są tak roz, jakby rozchwytywane i tak mm, bardziej klikające się, powiedzmy, klikające się tak jak zdjęcia z twarzą. Ym, to nie była zawsze moja twarz, ale tak się wydarzyło, że bardziej ta moja twarz się klikała niż innych twarze.
Ładna twarz przyciąga, jak rozumiem.
No tak, nieskromnie powiedzmy. Nie, ogólnie no było tak, że mm, też nie każdy chciał być na tych postach. Nie każdy to lubi, nie każdy chce, a ja nigdy nikogo do tego nie zmuszałam. Nie wiem, była kelnerka czy kucharz i mówię, kurczę, zrobimy zdjęcie i nie każdy to lubi. Naprawdę nie każdy... Y, ludzie się wstydzą. Ludzie się wstydzą siebie, swojego wizerunku, a ja nigdy nie miałam z tym problemu i naprawdę wyszło to absolutnie niechcący. Zaczęło się to klikać, no i tak się niechcący zaczęło jakieś, no pewnie trzy lata będzie już.
I tak się potoczyło. A powiedz mi, jak to wpłynęło na Twoje życie, bo niewątpliwie Ty, tak jak już wspomnieliśmy, stałaś się rozpoznawalna, zaczęli Cię ludzie kojarzyć. I jak to dzisiaj wpływa na to, jak funkcjonujesz na co dzień? Bo jednak pewnie gdzieś tam masz takie sytuacje, że ktoś Cię rozpoznaje, wita się, chce zdjęcie.
Ta, wiesz co, no tak, ogólnie nie wiem, ym, najczęściej te zdjęcia i takie rzeczy to chcą osoby na imprezach, gdzie są już pewnie troszeczkę bardziej rozluźnione, ale jak była taka pierwsza sytuacja, pamiętam i pani zaczepiła mnie bodajże w jakimś centrum handlowym. Byliśmy na zakupach, dzień przed wycieczką szukałam chyba walizki.
I złapała mnie za rękę, gdzieś przekroczyła tą moją strefę komfortu takiego, że ojej, ja panią obserwuję. To ja stanę, jestem mega pewna siebie i taka, wiesz, że mnie nie, że zaskoczyć to raczej się nie da. I ona mnie tak złapała i ja stanęłam. I ja nie wiedziałam, Jezu, ja panią obserwuję, panią znam. A ja tak, a, dziękuję. I odeszłam, nie wiedziałam, co mam zrobić.
Jak się odnaleźć w tej sytuacji?
Nie wiem, tak, no, że jak gdzieś tam na tej imprezie, gdzieś tam ci młodzi ludzie, a to była taka osoba, kurczę, no starsza, nie chcę nikogo obrażać absolutnie, ale gdzieś, nie wiem, no myślę gdzieś koło sześćdziesiąt, coś takiego, pod jakby pod sześćdziesiątkę, że bardziej z tymi młodymi ludźmi wydawało mi się, że mam ten connect, jakiś tam vibe, a nie z taką, no, pań, a no, znaczy to było miłe, jakby żeby nie było, to było bardzo miłe, ale no muszę wytrzeć nosa. <laughs>
<laughs> Okej, okej. Śmiało.
I tak, no, ale mam taką y, przyjaciółkę, ona jest troszkę młodsza ode mnie i, i bawiło ją to, jak ja jej opowiadałam, że ktoś tam mnie rozpoznaje i że no to ona trochę w to nie wierzyła, dopóki nie pojechała gdzieś ze mną i, i ludzie, o, a tak zapytam, pani to z cegielni, a to ty to nie jesteś Karolina? I tak później mówię, kurczę, z tobą to gdzieś wstyd iść, bo jakby dla niej to nie jest tym, to jest, nie jest to fajne, jakby tym bardziej, że gdzieś tam tutaj, jak na przykład gdzieś idziemy do restauracji czy coś, no to faktycznie wolałabym być Karoliną, nie Karisią z cegielni, bo do wszystkich restauracji, jak tutaj jeżdżę w okolicy, to jestem, to każdy mnie zna. I wiesz co? I troszkę to jest mm, wkurzające, nawet bym powiedziała, bo miałam sytuację bardzo często, że przychodzili do mnie i myśleli, że ja przyjechałam jako, że z konkurencji, że ich ocenić, a ja po prostu pojechałam z przyjaciółką zjeść na ploty, bo kończyłam pracę w cegielni o dziewiętnastej albo o dwudziestej, a dwie restauracje, to zanim byśmy dojechały do Gdańska, no bo ona jest stąd, no to wiadomo, że tutaj gdzieś szliśmy zjeść. I było takie, że ja przyjechałam ich ocenić. Kurczę, nie, ja przyjechałam zjeść, człowieku, ja przyjechałam pogadać, nie? Jestem w restauracji kilka razy w tygodniu. Dlaczego mam cię oceniać? No nie, jakby ty prowadzisz swoją restaurację, ja prowadzę tam swoją i róbmy swoje. I takie, i co smakowało, co i, i takie komentarze. I powiem Ci, że miałam troszkę, mam, mam, mam bana na niektóre restauracje w okolicy i do nich nie jeżdżę, bo tak troszkę zostałam potraktowana w ogóle trochę z góry, bo ja, o jest, tak, ale ja jestem ostatnią osobą, ostatnią osobą, która zwróci uwagę, że coś jest niedobre.
Trochę z dystansem zupełnie niepotrzebnie chyba tak naprawdę, tak?
Bo właśnie dlatego, wiesz, ja mam problem z tym, że na przykład coś dostaję, no bo wiadomo, zdarza się, u nas też się zdarza, że dostajesz surowego dewolaja, jesteśmy tylko ludźmi. I ja Ja nie zjem, a nie zwrócę uwagi, tylko właśnie dlatego, o, przyjechała gwiazda z cegielni. Wiesz, no i to jest to, no tu są plusy i minusy tego wszystkiego.
To jest pewna zazdrość, jak ty uważasz takie zachowanie właśnie, że nazywają cię gwiazdą, gdzieś tam coś wytykają.
Ja troszkę się też... Mm, zazdrość pewnie tak, ale ja też troszkę tak, wiesz, ja, ja sama z siebie stworzyłam, ja taka jestem, ja nie udaję. Ym, naprawdę nie udaję. Może troszkę czasami gdzieś tam, ym, ym, kurczę, nie wiem jak to powiedzieć, że już mam jakiś tam gorszy dzień, a jednak dla tej cegielni jestem, zawsze mam tą charyzmę, zawsze mam tą energię, każdy mnie pyta skąd i jak, ale faktycznie jakby wchodzę do tej cegielni, ja tej energii zostaję. I pomimo, że mam najgorszy dzień prywatnie w życiu, to, ta, to jest moje życie, to jest mój drugi dom, to jest moje dziecko. Yy, I ja dostaję tej energii. I, I mi się wydaje, że ludzie mogą nie wierzyć w trochę w to, że faktycznie ktoś może być tak nabuzowany, tak jakby nabuzowany cały czas na takiej pełnej, no.
Petardzie.
<laughs> O, dziękuję.
<laughs> Lepsze słowo.
<laughs>
<laughs> Okej. Okay. No właśnie, bo jednak w tym wszystkim też pojawia się pewien hejt, tak? Ty dostajesz masę komentarzy, masę opinii na temat tego, co wrzucasz, co robisz. Rozmawialiśmy o tym przed nagraniem. Ten hejt, ja tutaj miałem jako gościa swego czasu Karolinę Stankowską, kaszubską influencerkę, i on na przykład bardzo dotykał w pewnym momencie. A jak to wszystko wpływa na ciebie? Bo jednak mówimy często o jakiejś ocenie, nie wiem, nawet wyglądu, jakichś takich rzeczy bardzo personalnych i jak ty sobie z tym radzisz?
Tak. Wiesz co, na początku ym, ten pierwszy hejt, który mnie dotknął kilka lat temu, znaczy no, no myślę, że dwa, trzy lata temu, yy, ja nie, ja nie wierzyłam. Ogólnie jak ja przeczytałam, bo to było jeszcze wtedy jakby nie było rolek, były tylko posty, były tylko zdjęcia z jedzeniem. Yy, nie, w ogóle nie nagrywałam jakby wtedy jeszcze story. Yy, to były opinie wtedy, opinie na Google'ach. I jak ja zaczęłam czytać coś typu jeszcze wyskoczę z lodówki, o księżniczka, o królowa, o pani, zajmij się gotowaniem, a nie mm, promowaniem siebie. I rozmawialiśmy o tym przed nagraniem i powiedziałam Ci, że to powiem jeszcze raz. I najgorszy hejt, jaki dostałam, no to było, że mm, najmniejsza, jakby nie, że jak to było, że dziewczy- yy, ma, mała dziewczynka zamknięta w ciele dorosłej kobiety. I to był najgorszy hejt. Wydaje mi się teraz, że do tej pory, że to była gdzieś jakaś prywata, bo ja nie umiem sobie wyobrazić, jak ktoś, nie znając mnie, obserwując mnie tylko po wrzuceniu zdjęcia z jedzeniem, Może mnie ocenić tylko dlatego, bo ja, bo mówią na mnie Karisia. W ogóle ta Karisia gdzieś, w ogóle też gdzieś bolała tych ludzi, a tak mówią na mnie mój chrzestny i mówią, ja nienawidzę po prostu imienia Karolina i nie, nienawidzę Karolcia. I ta Karisia gdzieś tak po prostu się ze mną związała i tak na mnie po prostu mówią. I, i gdzieś ci ludzie gdzieś to bardziej to tak, że to do dziewczynki bardziej pasuje, do dziecka. No nie, ja jestem Karisia, kurczę, no i nie przeszkadza ci to, no to, to daj spokój, ale no ten hejt na początku, no tak, był, był, płakałam, no. Pierwsze jakieś takie rzeczy, to nie dawałam sobie z tym rady i stwierdziłam, po co mi to w ogóle, bez sensu, w ogóle nic z tego nie mam, jakby no, no po co mam, no, no dobra, więcej jest gości w cegielni, bo faktycznie zdarzają się tacy, którzy przyjeżdżają mnie poznać i później na przykład dostaję jedynkę na Google'ach, bo nie było Karisi. Kurczę, no przecież nie pracuję siedem dni w tygodniu, nie dam rady, jak, no, chociaż też jestem człowiekiem i przyjeżdżają do mnie, ale były takie zawahania, że stwierdziłam, że nie chcę już siebie pokazywać, ale później przychodzą takie opinie, kurczę, nagraj coś, jakby chcemy wiedzieć, co u Ciebie, brakuje nam Twojej energii, poprawiasz mi dzień. I stwierdziłam, że jednak to jest chyba lepsze niż ten hejt.
I to jest miłe. Na pewno Twoja działalność w social mediach wpłynęła na to, jak Mała Cegielnia jest dzisiaj postrzegana, ile osób odwiedza tą restaurację, tak?
Aha.
Ile osób ją kojarzy. No i właśnie, jak to wszystko wpłynęło na, na samą restaurację? Czego to Cię nauczyło o biznesie jako takim?
Wiesz co, yy, ja nie sądzi... Ogólnie nagrywając to wszystko, bardziej chodziło mi o takie promowanie miejsca, yy, kurczę, że, no tak, bo ogólnie cegielnia jest na wsi. To jest po prostu, to jest malut, jakby to, to była malutka restauracja.
Była, już nie jest.
No już nie jest, to była malutka cegielenka, która miała sześć stolików.
Mhm.
Jak zaczynaliśmy sześć lat temu, ona miała dokładnie sześć stolików. Yy, No i zaczęłam, wiesz co, no ogólnie wykorzystałam chyba potencjał, który po prostu mam.
Masz.
I absolutnie naprawdę, nie, ja nie wierzyłam w to. Ja nie wierzyłam w to, że jakby ci goście przyjeżdżają tam też dla mnie, czy też dzięki mnie, że docieram gdzieś tam do mm, dalej niż za Miszewo, czy za Żukowo, czy za Banino. I wiesz co, i to, nakrę- to nakręca, bo każda rolka, bo każdy post, bo każdy, to nakręca mnie do działania. To ja codziennie mam tyle pomysłów, że po prostu czasami nie wierzę, że, że nie wiem, już tak czasami mówię, kurczę, już nie da rady nic wymyślić. No już wszystko było. I jadę po prostu autem, kurczę, jeszcze to, czemu nie? I wiesz co, ja ostatnio miałam takiego, yy, dostałam gdzieś, yy, to była taka w ogóle, taka jakaś sytuacja w ogóle, nie wiem, W życiu bym nie pomyślała, że ja coś z tego zrobię, biznes z tego zrobię. Miałam jakąś tam okazję kupić, to jest w ogóle, to jest sytuacja, no słuchaj, kupiłam shakery, takie na siłownię. Jakąś tam miałam promocję fajną gdzieś tam na jakimś portalu, jakiś tam kod rabatowy. No i kupiłam czterdzieści shakerów. Za jakieś tam naprawdę bardzo małe pieniądze. Ja nie powinnam tego chyba mówić tutaj, <laughs> ale powiem. I ja mówię, kurczę, idzie Black Friday, czemu jakby nie wykorzystać?
Okej.
Ja mówię, co ja zrobię z tymi shakerami, nie? No co ja, co, no, do czego mi shaker w restauracji? Co ja będę, co, shake'i będę robiła? I wiesz, ja mówię, czemu nie uderzyć w ogóle w jakby do potencjał absolutnie duży ludzi, którzy chodzą na siłownię? Mówię, kurczę, zrobię burgera Arnolda. Mam w ogóle kolegę, Arnold się nazywa, tak sobie z nim skojarzyłam, bo chodzi na siłownię. Ja mówię, czemu nie dać do tego burgera tego shakera? I tak sobie, nie, mówię, to nie pójdzie. Ja mówię, ale dobra, no postawię też, postawię tych czterdzieści shakerów, to robi robotę, bo jest ich dużo. Zrobię tam sobie zdjęcie z takimi, wiesz, niby bickami, bo których nie mam. E, słuchaj, godzina o dwunastej otworzyliśmy restaurację, o czternastej nie było shakerów. Wszyscy przyszli na tego shakera, którego tam prawie dostałam za pół za darmo.
Chyba bardziej też dzięki Tobie, co? Dzięki Twojej charyzmie, bo to, było, to była Twoja promocja, Twoje działanie. To też mogło się przełożyć jakby na zainteresowanie konkretną ofertą.
Tak, ale wiesz co, no to jest jak... Mm, y, tylko że mnie tam nie, jakby, wiesz, ja wrzuciłam jakby pomysł, wymyśliłam to sobie, y, zrobiłam tego gratisowego shakera do po prostu tego burgera. Kupisz burgera, dostaniesz shakera. I mnie tam jakby, ja tylko dodałam posta, dodałam rolkę i to poszło. I to po prostu, i ludzie, słuchaj, po tygodniu dzwonią, czy jest jeszcze shaker.
A to jest, to jest przykład na to, że charyzma może być dźwignią biznesu i to skuteczną.
No jest, jakby, no nie ukrywam, jakby, no jest cegielnia, to jest po prostu, no, ewenement moim zdaniem. To ja nie, ja czasami nie wierzę, że jak, jak z restauracji, która miała sześć stolików i pracowało nas sześć osób, jak otwieraliśmy sześć lat temu, było nas sześć osób, a jest nas tak, bo oczywiście mówię, z weekendowymi pracownikami, z kierowcami, z takimi ludźmi, którzy się zmieniają, bo mamy też osoby, które przychodzą na przykład tylko sobie tak na doróbkę na trzy cztery dni. No jest nas sześćdziesiąt osób. To jest tak.
sześćdziesiąt osób? Imponujące chyba, co? Jak na lokal tutaj na Kaszubach jednak.
No tak, no ja chyba sama nie wierzę w to. No tak, to tak, nie wiem. Nie, ja, ja naprawdę, ja nie jestem skromna, to widzisz, że nie jestem jakimś tam, że nie trzeba mnie tutaj namawiać do, do wypowiedzi. Ale nie wierzyłam, że, że będę potrafiła jakby stworzyć Coś takiego, jakby takie miejsce.
Tak, dobrze prosperujący biznes.
Tak, no biznes, no trzeba to też tak nazwać.
Mhm. Trzeba to też nazwać, tak.
Tak.
No dobrze, mm, wspomniałaś o tym, że przyjeżdżają ludzie, żeby spotkać się z tobą, e, że przyciągasz e, płeć przeciwną, ale nie tylko. E, No i pytanie, czy mm, w ramach jakby tego ty spotkałaś się z jeszcze jakimiś innymi zabawnymi sytuacjami? Nie wiem, że coś się wydarzyło ciekawego w restauracji, bo ja zakładam, że jakby za tą twoją popularnością ciągnie się wiele fajnych historyjek.
Wiesz co, ogólnie <laughs> najśmieszniejsze chyba było, jak, um, przy, jak przyszli, przyjechali goście z dziećmi i te dzieci przyszły do mnie po autograf. To, to, wiesz co, ja, nie, ja tak, ja w ogóle stanęłam, nie wiedziałam, co mam zrobić. Ja, ja w ogóle zamarłam i, i mówię, kurczę, jak się daje autograf, co ja mam tam napisać? W ogóle co mam imię i nazwisko napisać? I, i w ogóle ja, ja stanęłam, mówię, kurczę, i, i, te, i ta mama mówi, to jest największy pani fan. Ja mówię, jak największy fan? On mówi, on codziennie, my się kładziemy do łóżka i jeżeli jest grzeczny, to oglądają jakby moje story. No i on po prostu się śmieje z tego, co ja tam gadam w ogóle. No i stanęliśmy, zrobiliśmy to zdjęcie. I on tak patrzy na mnie tak, a pani wie, że ja kiedyś będę pani mężem? <laughs> Ja mówię, okej. Ja mówię, no chyba nie, ja mówię, dobrze, ale niech tak będzie. No ogólnie, wiesz co, to dużo jest takich bardzo miłych sytuacji i mówi, że o tej płci przeciwnej, no to fakt, że, że no tak jest, ale nie wiem czemu moja mama ma bardzo takie podejście fajne do dzieci i ja tak z tymi dziećmi tak miałam zawsze, wydawało mi się, że ja tak nie mam podejścia, że no, że tak, no tam dzieci to tak, tak na metr, nie? I nie wiem, czy z biegiem, biegiem wieku, czy tego, że gdzieś tam te dzieci mnie lubią, nie wiem dlaczego, naprawdę mnie lubią, to, na, to naprawdę te dzieciaki przyjeżdżają, te dzieciaki, oni mówią, gdzie jedziemy? Do Karoliny, jakby do cegielni, ja, że do Karoliny, wiesz, oni jadą do cegielni. Oni jadą, te dzieci chcą przyjechać do mnie i mam też wierną fankę Wiktorię, która ma jakieś jedenaście lat.
To do ciebie.
No i też na przykład dostałam od niej kwiaty, za to, że jest pani taka wspaniała. Wiesz co, są to momenty naprawdę, no też niezabawne, wzruszające, naprawdę i no nie wiem, dostać kwiaty za to, za co w sumie, wiesz, za to, że, no, że jestem i że jestem miła i też to, i za prawdę chyba, wiesz, jakby no ja naprawdę jestem prawdziwa i jak się wzruszam, to się wzruszam, a wzruszam się bardzo często, pomimo tego, że wszyscy myślą, że jestem taką Twardą.
No takie wzruszające, nie? Chyba.
Wiesz, to, to, to wzruszam się bardzo często i też to czasami pokazuję i może dlatego to się sprzedaje i dlatego może to się klika, bo dlatego, że jestem prawdziwa. Tak mi się wydaje.
Wiesz co, bo ja często spotykam się z takimi opiniami restauratorów, nie wszystkich, żeby nie było, ale często jednak to się pojawia, że trochę narzekają, nie? Na, na brak klientów, na jakieś problemy z promocją pewnych rzeczy yy, i tak dalej. Yy, I powiedz mi, czy to może jest jakiś błąd w podejściu do biznesu, bo yy, wydaje mi się, że czasami trzeba się po prostu otworzyć na nowe fronty, tak? To, co ja na przykład teraz robię z portalem, tak? Czyli otwieram się na TikToka, na program wideo, tak? Yy, czy tego brakuje, uważasz, w tej branży?
Yy, na pewno. Wiesz, na pewno. Jak ja, tak jak wspomniałam wcześniej, yy, ogólnie yy, ja do restauracji chodzę naprawdę, no pewnie nie powinnam tego mówić, no ja, ja jestem w restauracji kilka razy w tygo-, może w tygodniu, no powiedzmy dwa, trzy razy w tygodniu. Ja nie jem praktycznie w domu, ale nie dlatego, że jestem panią, e, pa-, panią Karisią i panią Gwiazdą i panią Królową, tylko dlatego, żeby chodzić, żeby obserwować, e, żeby na pewno się troszeczkę inspirować, no i dlatego też jestem bardzo często na wakacjach zagranicznych, no bo stamtąd szczerze naprawdę bardzo dużo jakby gdzieś tam inspiracji czerpię do pomysłów jakby w cegielni. Ale no serce pęka, jak idziesz do restauracji, gdzie ją uwielbiasz. E, Ja tutaj absolutnie nie będę nazy- nazywała i absolutnie nie.
Nie będziemy wskazywać, absolutnie.
Ale jak bardzo boli, jak te pieniądze tam leżą po prostu na ziemi i jak... No bo, bo to jest zawsze tak, a bo nie mamy takiej Karoliny. Wiesz, ile mam telefonów, yy, ile ja dostałam telefonów, słuchaj, zajmiesz się naszymi socialami. Sprób... I ja mówię, kurczę, wiesz co, nawet były to bardzo duże pieniądze. Ja naprawdę dostawałam bardzo duże pieniądze, oferty. Um, ale wiesz co, jakby ja nie dam rady, bo ja nie potrafiłabym poprowadzić kogoś z sociali, bo to byłaby nieprawda. Ja próbowałam je w jednej restauracji yy, i trwało to kilka dni. I ja stwierdziłam, że no nie, że bardzo Was przepraszam, ale ja nie potrafię. Ja nie umiem i nie dam rady. Yy, I ludzie pytają mnie, jak? Ja mówię, kurczę, klepiesz dewolaja, nagraj to. Rozkrajasz dewolaja, wypływa masło, nagraj to. Ludzie to uwielbiają, ludzie uwielbiają prawdę. Stłucze ci się dwadzieścia talerzy, nagraj to, to będzie miało największej, najwięcej kliknięć w ogóle w tygodniu. A nie ty robisz zdjęcia kawy. No i co? I jeździsz do tych restauracji, gdzie jest potencjał, gdzie jest obsługa po prostu na najwyższym poziomie. Jedzenie po prostu klasa. Ostatni post na Facebooku pół roku temu.
I to jest największy błąd. I tym kładą promocję.
Jezu, nie ma absolutnie żadnej systematyczności. Ja byłam na milion nie, szkoleń z sociali, bo naprawdę jakby uważam, że szkolenia po prostu dają jakby w każde, każde. Ja na przykład na niektórych nic nie wyniosłam, bo po prostu ja bym ich mogła szkolić, z przeproszeniem. Ale no, gdzieś tam naprawdę no, ka- każda w ogóle systematyczność, każda rzecz, którą wrzucisz, z takiego ludzie uwielbiają prawdę. Niech oni widzą, jak ty pracujesz, że ty robisz naprawdę tego dewolaja, że on nie jest skupiony, czy jak, wiesz, że, że, że nie wiem, że auto się zepsuło, czy albo że na przykład ja, wiesz co, wrzuciłam kiedyś posta z, no bo jeździłam z, z służbowym autem oklejonym, no i stanęłam na zakazie i miałam blokadę, nie? Je, jak ci ludzie po prostu, oni jak nie hejtowali mnie, oni się wszyscy ze mną razem zjednoczyli. Jak oni mi mogli tą blokadę postawić, no bo jakby, jak gdzieś jechałam prywatnie, ale ja wrzuciłam, że niby z pizzą, wiesz, <laughs> ale po prostu Jezu, brat, brat, ten, ratująca życie, wiesz, komuś jest i jeszcze i ktoś tam blokadę mi wrzucił.
Ktoś tam głoduje w domu, tak?
To było w ogóle, to było, to, to było tyle kliknięć, ja byłam w szoku, ale to, wiesz, bo to jest życiowe, bo każdemu się z nas coś takiego zdarza, wpadka czy, czy coś takiego. I no to naprawdę, no.
<laughs> Karolina, przychodzi do Ciebie, załóżmy teraz młoda osoba, otwiera swój biznes jakiś tam yy, i mówi: Karolina, pomóż, co robić, jak go rozpromować? Co mówisz takiej osobie?
Yy, wiesz, to nic na siłę. Je- Jeżeli, yy, jeżeli ktoś tego nie czuje, to on tego nie poczuje, bo też miałam naśladowców i też gdzieś tam, no, okoliczni, może źle skończyli, mo-, może źle nie, źle nie skończyli, ale ludzie lubią prawdę, ludzie potra- jakby widzą wszystko.
Źle skończyli. <laughs> Może nie aż tak, no ale... Ludzie też wyczują, co jest prawdziwe, co jest autentyczne, a co nie, prawda?
Tak, i miałam naśladowców i miałam y, wręcz miałam kopiowane posty, po prostu tekst, tekst, kopiuj wklej. Nawet raz zdarzyło się, że nie wykasowali Mała Cegielnia, tylko wstawili nazwę swojej restauracji.
<laughs> Znowu mała cegielnia.
E, wiesz co, e, na początku troszkę tak, a później stwierdziłam, że i tak są gdzieś tam dalej.
Ale coś z tym robiłaś potem, interweniowałeś u nich, czy?
Skoro mnie kopiują, no to, no to, no to w sumie to jest fajne, jak się ktoś inspiruje, kopiuje, trudno, jeżeli nie ma swojego pomysłu, ale jeżeli ktoś by do mnie przyszedł, to nie, na pewno bym powiedziała, żeby nie robił czegoś na siłę, że jeżeli to coś czuje, jakby to, co czuje, wiesz, i żeby, no i prawdę przede wszystkim, bo naprawdę jest tak, że to, to, to każdy widzi.
Z tyłu. Ludzie fałsz wyczują, to chyba widać wszędzie dookoła, tak?
Tak, ale wiesz co, no to jest ciężka praca też. To jest też ciężka praca yy, i absolutnie ja cały czas powtarzam, że musi być ta systematyczność.
Ja jestem w pracy cały czas i jest to dosyć uciążliwe dla moich bliskich, dla mojej rodziny. I no, gdzieś tam naprawdę y, jestem na wakacjach. Um, i ja, wiesz, wstaję i Boże, muszę dodać posta, muszę dodać rolkę. I no muszę to zrobić, wiesz, jakby to nie jest też, to nie jest tak, że, mm, że odpoczywam. Ja chyba jak, mam te wakacje, mam je dosyć często, yy, ale czy one są do końca, te wakacje? Ja nie wiem. Ja myślę, że nie, bo naj-, najfajniejsze chyba wakacje moje były rok temu. Byłam w Wenezueli, yy, i tam nie było prądu non-stop. I bo to było na wyspie Margarita i cały czas jak nie było prądu, non-stop były, były przerwy w dostawie prądu, co za tym idzie oczywiście internetu. Yy, I to było jedne z lepszych wakacji, pomimo tego, że mi było bardzo mało wtedy tu, ale no ja po prostu nie miałam fizycznie możliwości bycia na tym telefonie. I no tak, no, ale to jest silniejsze ode mnie. Ja no po prostu nie potrafię. Chciałabym czasami nawet odłożyć ten telefon i czasami to robię, no ale to jest moje życie. Cegielnia to jest moje dziecko, to jest moje życie i wydaje mi się, że to widać.
I chyba wiesz co, jak ma się to swoje dziecko tak zwane, tak, w formie własnej działalności, własnej firmy, to chyba nie ma czegoś takiego jak stuprocentowy urlop. Bo u mnie też tak jest, że nie, nie ma do końca, że wiesz, wyłączasz się i, i tyle, nie?
Nie ma. Nie ma. Ale wiesz co, jak ktoś tego, jak ktoś nie, jakby nie ma tej własnej firmy, czy nie ma tej własnej działalności, czy ktoś, to on tego nie rozumie. Nikt nie zrozumie ciebie, jakby będąc, musi być ktoś w twoich butach, żeby ciebie zrozumieć. Bo no jak, jakby, no, jesteś w pracy, osiem godzin, wychodzisz po pracy, nie ma cię. Ja absolutnie zazdroszczę. Wiesz? Mm, tylko ja sobie nie wyobrażam innego życia. Nie, ja po prostu nie, nie wyobrażam sobie. Ja nieraz myślałam o tym, co bym mogła robić, gdyby nie cegielnia. To nie mam pojęcia, nie mam pojęcia, ale no, na pewno byłaby to gastronomia, bo ją kocham po prostu. Nie, nie wiem. Nie, chyba nie ma takiej opcji. No nie jesteś w pracy, odpisujesz cały czas na maile, odpisujesz cały czas wiadomości. Ich jest naprawdę bardzo dużo. I
Rekordowo ile dostałeś wiadomości po, nie wiem, po jakimś poście, czy po, po jakimś tam, po jakiejś publikacji?
yy, no po tej publikacji, o której rozmawialiśmy dzisiaj wcześniej, o ubocie, najsłynniejszym ubocie w Polsce.
Ubot. Mhm.
Śmiałam się, że do Wojewódzkiego zostałam zaproszona <laughs> potem.
Prawie, prawie.
Prawie? No tak, jest, no.
<laughs>
No, przystojniak. Eee, sto pięćdziesiąt wiadomości, wrzuciłam to wieczorem, prywatnych komentarzy było tysiące udostępnień, miliony odsłon, ale wiadomości prywatnych e, hejtujących było wtedy najwięcej. I potem nagrałam rolkę, że po prostu, że coś się wydarzyło, że dlaczego zostałam zwyzywana, bo zostałam zwyzywana i jakby obrażona po prostu na wszelaki sposób, gdzie nie mogę nawet powiedzieć teraz tutaj tych słów, no bo na pewno gdzieś tam no, nie było to zbyt miłe.
To po...
I, i miałbym więcej roboty przy montażu, a tak <laughs> nie róbmy mi tego.
No właśnie, byłoby cały czas, byłoby cały czas pi, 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 ale było tych negatywnych, ale jak nagrałam rolkę i no i powiedziałam, że no jest mi przykro, że nie wierzę, że wiesz co, najwięcej w ogóle było od kobiet, to było dla mnie bardzo zaskakujące, że kobieta kobietą, o, no, że ja wiem coś, bo mówię, na sali pracuję, jakby ja mam jednego rodzynka, a mam, bo ja zajmuję się jakby salą i mam same dziewczyny, no i ja wiem, co się, co się dzieje, kobieta kobiecie, jakby u nas jest cały czas jakaś akcja, ale jest chociaż śmiesznie i wesoło.
Te kobiety.
No ale wracając jakby do tych wiadomości, no to nagrałam później rolkę, że no jest mi przykro, że no, no troszkę mnie to jednak dotknęło. No to miałam jeszcze później trzy razy więcej tych jednak pozytywnych. Nie, nie poddawaj się, zostań, jakby, wiesz, bo miałam jakąś taką chwilę zawahania, nie było to naprawdę miłe. A później stwierdziłam, że to, że to jednak niech piszą, byle pisali, że to jednak robi zasięgi i faktycznie więcej follow na Insta, więcej follow na Facebooku, TikTok jakby bardziej jeszcze wtedy, no to na tym TikToku pierwsze dwa miliony, pierwszy milion, pierwszy milion, ale od razu były dwa, a co?
Pierwszy milion padł.
Jak wiesz, albo grubo, albo wcale. Yy, I, i wtedy było tych, no ogólnie naprawdę więcej jest, więcej jest tego pozytywnego, więcej jest tego, fajnie się Cię słucha, fajna jest ta energia, poprawiałaś mi dzień, skąd, jakby skąd bierzesz tę energię, ale jakby naprawdę ci ludzie, jest to jedzenie faktycznie, najwięcej go jest tam, ale gdzieś też życie moje i ta energia, ta charyzma gdzieś tam wpływa na te e, osoby i chcą mnie oglądać, za co jakby, no dziękuję, no bo to miłe.
Ja myślę, Karolina, że największą miarą zawsze to, co mówiłem przed nagraniem, jakby tego, czy ktoś jest wartościowy, czy nie jest, to jak bardzo ludzie się nim interesują. A to, że hejtują, to już niestety taka, taka wypadkowa każdej działalności w sieci. Ja Ci bardzo dziękuję za spotkanie i za rozmowę i trzymamy oczywiście kciuki, żeby Twój sukces kwitł bardziej jeszcze.
I że, i że u wojewódzkiego była.
I żeby co?
I żebym u wojewódzkiego.
I żeby wojewódzki się zainteresował tym wywiadem, tak, i teraz e, on Ciebie zaprosił.
<laughs> I nami! I nami!
I nami, i nami, i nami.
Tak. I...
My bardzo dziękujemy za uwagę i zapraszamy na kolejne odcinki programu Brodacz Pyta. I do Małej Cegielni oczywiście.
Zapraszam do mojej cegielni.
Zapraszamy. Dzięki.
Dzięki.